Witam i zapraszam na zajęcia taneczno-ruchowe dla dzieci pod patronatem Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Szczekocinach. Witam Cię, Szczekotku, przywitaj się z dziećmi. Dzisiaj zrobimy sobie rozgrzewkę i nauczymy się kolejnych kroków do tańca jesiennego. Oczywiście te poprzedniego odcinka powtórzymy sobie. Czy pamiętacie? Nie? To na pewno Wam przypomnę. Czy możemy już zacząć naszą rozgrzewkę, Szczekotku? Nie? Ach, wiem, masz rację. No przecież wiadomo. Najpierw musimy przypomnieć o zasadach bezpieczeństwa. Jakie one są? Przestrzeń, każdy musi mieć przestrzeń. Odpowiedni strój. Pamiętajcie o obuwiu, żeby było wygodne. I co najważniejsze, pozytywne nastawienie. Oczywiście. To co? Możemy zacząć rozgrzewkę? Możemy zacząć. Rączki do boku i głęboki, głęboki wdech. Wdychamy noskiem, wydychamy buzią. Jeszcze jeden. I powtórzmy jeszcze raz. Dobrze. Teraz uwaga. Ćwiczymy głowę. Na dół, prostujemy, do tyłu, prostujemy. Na dół, prostujemy, do tyłu, prostujemy. Na boki. Poruszajmy główką. Nieco szybciej można. Świetnie. A teraz spróbujmy spojrzeć w prawo, w lewo. Dobrze. Poruszajmy ramionami. Do przodu. Dobrze. A teraz pokażę Wam, można zrobić takiego, o, wypiąć mocno plecki i schować mocno. Przyjrzyj się, Szczekotku, jak ja to robię. Dzieci popróbują w domu. Mocno wypinamy plecki i do góry. Dobrze. Dobrze. I rozruszajmy się, bioderka na boki. Dobrze. Świetnie Wam idzie, dzieciaki. Myślę, że dobrze. A teraz zrobimy sobie do boku taki kroczek dostawny. Raz, dwa, raz, dwa. Szczekotek świetnie to robi.
A spróbujmy z nóżką wyrzutni. Raz, dwa, raz, dwa. Już mamy jeden kroczek. Dobrze. I teraz jeszcze, Szczekotku, zobacz, jak machamy, pomachamy rączkami w górę, bo mamy jesień. Oczywiście nasze drzewka się kołyszą w górze. I spróbujemy zejść na dół. I jeszcze raz. W górę i na dół. Dobrze. Dziękuję Wam za rozgrzewkę. A teraz nauczymy się, powtórzymy sobie, najpierw sobie powtórzymy kroki, które żeśmy się uczyli w poprzednim odcinku. Pamiętacie, prawa nóżka do tyłu. Raz, dostaw, lewa do przodu. Raz, dostaw, powtarzamy i do boku. Prawa do boku, dostaw, lewa do boku, dostaw, powtarzamy. I cztery kroczki do boku. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze raz. Całość, uwaga i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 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 A teraz nauczę dzieci i Szczekotka obrotów. Nie, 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 nie bój się, Szczekotku, nie będzie tak strasznie. Myślę, że dasz radę. Obrót w prawo, zobaczcie, to idziemy w prawo. Dobrze, Szczekotku. Obróciłeś się w prawo, nie było tak źle. A teraz w lewo. Obracamy się w lewo. Dobrze, świetnie, Szczekotku. Myślę, że dzieci też sobie świetnie poradzą. Teraz uwaga. Popatrzcie, jak będziemy się obracać. Zaczynamy w prawą stronę za prawą rączką. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A teraz w lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Powtórzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Dobrze, super. Myślę, że nie jest trudny obrót. I jeszcze jeden krok, który żeśmy już tańczyli. Szczekotku, potrzymam Cię za rękę i w prawo zaczniemy od prawej nóżki. Krok, kick, krok, kick. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa. Dobrze, to powtórzmy całość. Spróbujemy całość powtórzyć. Jeszcze raz od początku. Może teraz z muzyką poprosimy. Zaczynamy od prawej nóżki do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, siedem, osiem. Raz, dwa, cztery, pięć, siedem, osiem. Do boku. I do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem. I obrót. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze jeden. I w lewo. I do boku. Raz, dwa. Świetnie. Myślę, że na dzisiaj wystarczy. Szczekotku, dzieci sobie jeszcze poćwiczą w domu. Ja zapraszam oczywiście na kolejne zajęcia. Bardzo Ci dziękuję, Szczekotku, biję Ci brawo. I przypominam o naszym konkursie plastycznym pod tytułem Spacer z Panią Jesień. Na Wasze prace czekamy do końca miesiąca, czyli do 30 listopada. To co, pożegnamy się z dziećmi. Do zobaczenia!